Koń... A potem przejdziemy jeszcze do chłopaków i im również zrobimy face to face. Jeszcze chwilę porozmawiamy przed tym. Przypominam, że Kamila zaznaczała, że jeśli zostanie tak mocno popchnięta przez Ewę, że będzie się przewracała, to się ryj wtedy mocno odegra.
Fight week, baby.
Ty trzymaj tą stronę, ja tamtą będzie.
Mówię fight week.
Fajnie.
Czujesz, nie?
No co, dzisiaj już nie jesteś, dzisiaj już nie jesteś taka cwana.
Czujesz? Nie, po prostu nie będę cię popychać. Nie będę cię popychać, bo jest z tobą nudno, rozumiesz?
Nie jesteś dzisiaj taka cwana. Tak.
Co ja cię pcham, to ty nic.
Za duży, za duży hejt się wylał, co?
Na mnie? Ty czytałaś komentarze?
Za duży się wylał.
Mnie to teraz ludzie kochają, ale ciebie nie za bardzo.
Za duży hejt się wylał? Kochają cię.
Tak, mówią, żebym zbiła tą lampucerę.
No to dawaj.
No to już czwartego.
No dawaj.
Kochanie, czwartego.
Drogie panie, nikt między wami nie stoi w tym momencie, naprawdę nie musicie się hamować.
Będę bardzo cierpliwa. Będę bardzo cierpliwa. Bardzo będę cierpliwa, naprawdę. O!
Czyli to przez te komentarze dzisiaj jest spokojniej?
Jak jest? Jeszcze raz?
Tak powiedziała Kamila, że to przez te komentarze teraz już tak nie robisz.
Nie, w ogóle nie czytam komentarzy, ale ludzie mi mówią, że po prostu no, nie lubią cię. Nie wiem, czy to przez ciebie, czy to przez twojego narzeczonego, nie wiem.
Ro- rozpłaczę się zaraz chyba.
Nie płacz.
Straszne.
Nie płacz, po walce będziesz płakać.
Straszne jest to, co mówisz.
Po walce będziesz płakać. A może pójdziemy na piwo? Cię pocieszę.
Nie, dziękuję, tylko mi dzisiaj nie całuj, byłam na czterech antybiotykach.
<laughs> Słuchaj, nie jedno miałaś w buzi, nie?
No, ty też, nie?
No, wielu, co?
No. No to było tak głębokie, jak twoje głębokie gardło.
No, głęboko potrafię, podobno potrafisz głęboko.
No, tak, Ewcia, tak, Ewcia.
No, rekordy tam podobno biłaś.
Nie większe od twoich.
Ja tak nie zarabiałam.
No, <laughs> ciekawe.
<laughs> Tak, także obrotna z ciebie dziewczyna.
Zawsze. I bardzo zaradna.
Ale czwartego, czwartego przemówią już tylko i wyłącznie umiejętności.
I bardzo zaradna.
I nasze pięści, i kopyta.
Drogie panie, pozycja bokserska, skoro się już uspokoiło. Te spojrzenia zabijały, co?
Nie no, mocno było.